Przez panującą sytuację w kraju Bank Żywności w Radomiu zrezygnował z tradycyjnej pomocy wolontariuszy przy zbiórce żywności. Uruchomiona została strona internetowa, przez którą można finansowo wesprzeć potrzebujących.
Zbiórka toczy się właściwie w internecie. Zbiórka toczy się na portalu naszym, w e-sklepie Banki Żywności. I tam można zrobić zakupy wirtualne, wrzucić do koszyka kwotę, za którą my następnie robimy zakupy.
Z zebranych kwot kupowane są produkty, które później dostarczane są osobom potrzebującym.
Najpierw analizujemy, w której hurtowni zrobić zakupy, a jakie zakupy, no to decydują właśnie nasze organizacje, które z nami współpracują i nam zgłaszają swoje potrzeby.
Oprócz wpłacenia pieniędzy można osobiście przekazywać produkty do magazynu Banku Żywności mieszczącego się przy ulicy Limanowskiego sto trzydzieści cztery. W związku ze zbliżającymi się świętami najbardziej pożądanymi produktami są te związane z tradycją wielkanocną.
W okresie Wielkiej Nocy to szczególnie żurek, szczególnie majonez. No może o jajkach to nie będziemy mówić z tego powodu, że to jest kłopotliwe, mimo że bardzo potrzebny, ale jeżeli chodzi o paczki, to dosyć kłopotliwy towar, bo w transporcie może ucierpieć.
Wielkanocna zbiórka będzie prowadzona do trzeciego kwietnia, to jest do Wielkiej Soboty. Za przekazane środki zostaną kupione najpotrzebniejsze produkty, które trafią do osób potrzebujących.